Przystąpimy do głosowania.
Dzień dobry. Witam serdecznie wszystkich Państwa radnych. Otwieram 38. sesję Rady Miejskiej w Dobrej. Informuję, że sesja zwołana została w trybie nadzwyczajnym. Obrady sesji są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania są dostępne w Biuletynie Informacji Publicznej Gminy Dobra oraz w systemie Rady Miejskiej. Przechodzimy do spraw regulaminowych. Stwierdzam na podstawie listy obecności, że obecnych jest 10 radnych, a więc obrady są prawomocne, możemy podejmować uchwały. Jeśli chodzi o porządek obrad dzisiejszej sesji, on jest krótki, Państwo radni go znają. Czy są jakieś uwagi co do porządku? Nie widzę, w związku z tym informuję, że porządek, który został opublikowany, będzie obowiązywał na dzisiejszej sesji. I kolejna ze spraw regulaminowych to jest przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Tradycyjnie informuję, że protokół jest dostępny w biurze Rady Miejskiej. Nie zgłaszano żadnych uwag do protokołu. Przechodzimy do punktu drugiego i zasadniczego dzisiejszej sesji, to jest podjęcie uchwał, a dokładniej uchwały, bo mamy tylko jedną. I przechodzę do przedstawienia projektu tej uchwały, a więc uchwały Rady Miejskiej w Dobrej w sprawie nadania imienia Stadionowi Miejskiemu przy ulicy Sportowej w Dobrej. Na podstawie artykułu 18 ust. 1, artykułu 7 ust. 1, punkt 10 ustawy o samorządzie gminnym uchwala się, co następuje. Paragraf 1. Stadionowi Miejskiemu w Dobrej przy ulicy Sportowej nadaje się imię Stadion Miejski w Dobrej imieniem Antoniego Kontowicza. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Dobrej. I paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. I bardzo ważna część tego projektu uchwały to jest uzasadnienie. Pozwólcie Państwo, że odczytam. Antoni Kontowicz jako mieszkaniec Dobrej przez całe swoje życie był związany z miejsko-gminnym Ludowym Klubem Sportowym Sarmata w Dobrej. Swą przygodę z Sarmatą zaczął od gry w drużynie trampkarzy, później jako junior, a następnie w drużynie seniorów. Po zakończeniu kariery sportowej w dalszym ciągu sercem był z ukochanym klubem, Ale już jako działacz klubowy. W 2007 roku członkowie klubu powierzyli mu zaszczytną funkcję prezesa zarządu Sarmaty i po dwukrotnym ponownym wyborze pełnił ją przez 12 lat. Poza jego kadencji Miejsko-Gminny Ludowy Klub Sportowy Sarmata w 2009 roku awansował do czwartej ligi zachodniopomorskiej i grał w niej nieprzerwanie przez 6 lat. Było to największe osiągnięcie klubu od czasu jego istnienia. Antoni Kontowicz dał się poznać jako otwarty, zaangażowany i wytrwały działacz, któremu na sercu leżało, by klub rozwijał się i odnosił sukcesy. Jako radny trzech kadencji chyba, tak? Tak, bo trzeciej to inna sprawa. Jako radny trzech kadencji Rady Miejskiej w Dobrej skutecznie <clears throat> zabiegał o poszerzenie i unowocześnienie bazy sportowej, bowiem godne warunki do treningów dla zawodników stanowiły priorytet jego działań. Antoni Kontowicz za swoje zasługi dla rozwoju sportu został uhonorowany złotą odznaką honorową Ludowych Zespołów Sportowych nadaną przez Prezydium Rady Wojewódzkiej Zrzeszenia LZS w Szczecinie w 1983 roku, dwukrotnie odznaką zasłużonego działacza Ludowych Zespołów Sportowych za wybitne zasługi dla rozwoju kultury fizycznej i turystyki na wsi nadaną przez Prezydium Rady Głównej Zrzeszenia LZS w Warszawie w 1991 i 1996 roku i srebrną w 1987 roku oraz złotą w 1996 roku odznaką honorową Okręgowego Związku Piłki Nożnej w Szczecinie. Tyle uzasadnienia, ponieważ wcześniej projekt uchwały nie był analizowany przez żadną z komisji, więc w tym momencie jest czas, żeby ewentualnie zgłosić jakieś uwagi, zadać pytania co do projektu tej uchwały. Proszę bardzo, czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Proszę bardzo, kolega Daniel.
Ja chciałbym spytać, czy to jest jedyny kandydat, przepraszam, że tak powiem, kandydat na to stanowisko, znaczy przejęcia imienia, przejęcia nazwy stadionu. Dobra.
Tak, rozumiem pytanie. Tyle co wiem, proszę Państwa, bo tu nie było żadnego, nazwijmy to, plebiscytu w tej sprawie. Po prostu inicjatorzy zgłosili taką właśnie inicjatywę. No, uzasadnienie przed chwilą czytałem, więc nie mam powodu do tego wracać. Dlaczego ta kandydatura, a nie inna? Więc jest to oczywiście jedyna propozycja.
A może
Jeśli chodzi o szczegóły, to tutaj bardziej zorientowany jest kolega wiceprzewodniczący, który jest prezesem klubu i działaczem sportowym też od wielu lat, więc na Ten temat ewentualnie moja wypowiedź może uzupełnić.
Ja jeszcze chciałbym spytać taką rzecz, czy wszyscy mieszkańcy tutaj gminy Dobra, było jakieś referendum przeprowadzone, czy to się komuś podoba, czy nie?
Tyle co wiem, nie.
No więc tak, nie chcę tu się wypowiadać, nie jestem przeciwko nazwie tego stadionu, gdyby tak odziedziczyła, ale myślę, że tutaj może być jakieś, może ktoś mieć wątpliwości, albo oby tak nie było, no ja tylko po prostu chciałbym wiedzieć, czy było jakieś referendum, bo na pewno ktoś ma coś do zaoferowania, być może jest wielu tutaj działaczy w tej gminie, którzy zasłużyli się w tej gminie.
Rozumiem.
Mogę tutaj podać przykład, jest pan Łukomski, który też w lekkoatletyce bardzo dobrze naszą młodzież prowadzi.
Jasne. Tak. Kolego Darku, ja mogę tylko ogólnie odpowiedzieć, bo w szczegółach nie. Stadion najbardziej jest związany z piłką nożną, to nie ulega wątpliwości. W związku z tym myślę, że nic dziwnego, że szukano tego imienia wśród działaczy z tym sportem związanych, a nie z innym. Natomiast jeszcze ogólnie co do tej wypowiedzi kolegi informuję, że owszem, no, można by było rozpisywać jakiś plebiscyt, jakieś tam szukać propozycji, z tym, że tutaj raczej idea była inna. Ponieważ tyle co ja wiem, mówię, mogę się mylić, ponieważ w zeszłym roku, jak Państwo pamiętacie, mieliśmy 75-lecie istnienia klubu Sarmata, czyli taka godna rocznica. No i uroczystości się nie odbyły w związku z tym, że pandemia. Te uroczystości są już jutro, czyli z rocznym, powiedzmy, poślizgiem. No i działacze pomyśleli, że w związku z taką ważną uroczystością warto by było nadać po prostu imię temu stadionowi. A ponieważ nasz też były kolega radny, jak było w uzasadnieniu, zresztą w zeszłej kadencji żeśmy tutaj wspólnie też pracowali, no położył wielkie zasługi w tej działalności piłkarskiej. Znamy go, większość z nas go zna. Więc no, mnie osobiście nie dziwi, że taka propozycja właśnie padła i jak najbardziej jestem osobiście za tą propozycją.
No ja tutaj nie jestem przeciwny, wręcz cieszę się, że klub piłkarski istnieje, odnosi jakieś tam sukcesy sportowe, ale też na stadionie odbywają się lekkoatletyczne, to też jest związane z tym, że to jest przyszkolony teren i też ma pan Łukomski na przykład, przepraszam, że te nazwisko tak poruszam, ale też uczestniczy i tam trenuje swoich lekkoatletów i też na pewno ta młodzież dzięki temu odnosi takie sukcesy W Polsce.
No oczywiście, no, można różne opinie tutaj snuć, można dyskutować, z tym, że mówię, no, sytuacja, no <laughs> nie chciałem od tego zaczynać, ale no troszeczkę to ta propozycja dosyć, dlatego w ogóle tryb sesji jest nadzwyczajny, no bo ta propozycja została zgłoszona dość późno, no i nie było wyjścia, ponieważ obchody są tuż, tuż, ale jeszcze raz podkreślam, że mówię w swoim imieniu. Ja nie mam tutaj żadnych obiekcji, natomiast gdyby było to rozważane w ogóle nadanie imienia stadionowi gdzieś tam wcześniej, no to można by szerzej wtedy dyskutować, rozważać tam różne opcje, nie? Ponieważ jest jak jest, no to tą decyzję dzisiaj, mam nadzieję, podejmiemy.
No ja tutaj tylko muszę zaznaczyć, ja nie mam nic przeciwko tutaj panu, przeciw nikomu tutaj, przede wszystkim społeczeństwu ich wybór chcą, czy tutaj sami działacze chcą, bardzo proszę i też będę to się cieszył. Dziękuję.
Ja również dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze by chciał zabrać głos? Może kolega Edward, za chwilę kolega Janusz.
Ja może odniosę się do tej sytuacji, dlaczego tak, a nie inaczej. Powiem szczerze, <clears throat> przepraszam, trochę chrypę. Z Stamarką jestem związany od 1978 roku, czyli 40 kilka lat. I nawet przygotowując tą imprezę, która będzie jutro, czytając nawet sąsiednie strony internetowe poszczególnych klubów i widzę między innymi stadion w Węgorzynie, niedawno otwarty, też uroczyście nadano imię Stanisława Pawłowskiego, długoletniego działacza Sparty. Przechodzimy do Obrza, tam jest Andrzej Belina, też były piłkarz i działacz. I tak sobie myślę, no, my działamy 75 lat, jeden z najstarszych klubów, fakt, że to jest obiekt gminny, ale korzystamy z niego i niektórzy mogliby sobie pomyśleć, że u nas nie ma wartościowych ludzi, których warto by było docenić poprzez na przykład nadanie imienia na stadionu. I stwierdziliśmy w klubie, że nikt bardziej nie zasłużył niż kolega Antoni Kontowicz. Od małego, on jest 51 rocznik urodzenia, mając właściwie 12 lat, już zaczął grać w trampkarzach poprzez juniorów, seniorów. Później był wieloletnim działaczem na różnych funkcjach, a przede wszystkim, może to zabrzmi trochę Zadziwiająco był sponsorem. No. Nawet jak już przestał pełnić funkcję, od czasu do czasu jakiś tam prezes podchodził do klubu. I stwierdziliśmy, że trzeba wystąpić z taką inicjatywą i stąd ta nasza prośba do radnych, bo rada jest decydująca w tym temacie, żeby nadać imię dla stadionu imieniem Antoniego Mroznowicza. Bardzo proszę o pozytywne ustosunkowanie się do tej prośby.
Dziękuję. No właśnie, ja tutaj tylko jeszcze dorzucę, nim oddam głos koledze Januszowi, że myślę, że my jako Rada głównie się opieramy na opinii wszystkich działaczy sportowych, tych, którzy ściśle są związani z tym sportem przez te powiedzmy kilkadziesiąt lat, nie mówię, że przez 75, bo niektórych już między nami nie ma. I ci ludzie najlepiej wiedzą, kto i w jaki sposób się zasłużył dla tego klubu. Proszę bardzo, kolega Janusz.
Dziękuję. Ja chciałbym tylko parę słów. Miałem ogromną przyjemność z Antosiem grywać w jednej seniorskiej drużynie. Oczywiście jako młody adept po juniorkach, Antoś już zaangażowany ze stażem w drużynie seniorskiej. Niemniej jednak grywaliśmy przez parę sezonów w jednej drużynie. W latach 90. byliśmy również w zarządach u prezesa Szkita. Antoś oczywiście sekretarzem przez wiele kadencji i w latach 2000, tam powiedzmy nie jest odnotowany, przejął prezesurę, za którego kadencji Sarmata sięgnęła szczytu. Za jego też kadencji Sarmata sięgnęła prawie dna, ale to nie była przyczyna prezesury, tylko to były wojenki, załóżmy takie prywatne, co spowodowało odejście zawodników. Niemniej jednak wydźwignęła się Sarmata, jest teraz gdzie jest, pod prezesurą obecnego tutaj prezesa Stanisławczyka. Co chcę powiedzieć? Ja jako piłkarz obiema nogami podpisuję się pod tym, aby upamiętnić Antosia nazwą stadionu. Natomiast jako radny podnoszę obie ręce za tym. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. No myślę, że tutaj najlepsze tłumaczenie tego, dlaczego ta osoba nie inna, jest to uzasadnienie, które Państwu przedstawiłem. To jest sentencja tego wszystkiego, to są najważniejsze rzeczy. Oczywiście to uzasadnienie mogłoby być wielokrotnie dłuższe, ale to chyba nie o to chodzi, żeby iść na ilość, a tu raczej na jakość idziemy, prawda? Proszę bardzo, czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos?
Nie widzę. W związku z tym myślę, że możemy przejść do głosowania. Tak, bardzo proszę o przygotowanie głosowania. I proszę o głosowanie. Proszę o ogłoszenie wyniku głosowania.
Projekt uchwały w sprawie nadania imienia Stadionowi Miejskiemu przy ulicy Sportowej w Dobrej został przyjęty przez Radę jednogłośnie 10 głosami za.
Dziękuję bardzo. Informuję, że uchwała została przez Radę przyjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu w zasadzie to już czwartego, ale może jeszcze, nie, przepraszam, do punktu trzeciego, pisemne interpelacje i zapytania radnych. Od poprzedniej sesji nie wpłynęła żadna interpelacja czy też zapytanie radnych. Natomiast nim przejdę do punktu czwartego, czyli zakończenia obrad, chciałem jeszcze drobne tutaj komunikaty ze spraw bieżących przekazać. Po pierwsze, tutaj na moje ręce burmistrz przesłał zaproszenie na 17. Jarmark Dobrski, który odbędzie się 6 sierpnia, to jest sobota, o godzinie 15 na Stadionie Miejskim. I tutaj to zaproszenie jest dla całej Rady, więc przekazuję wszystkim Państwu radnym w imieniu burmistrza. Zapraszam pan burmistrz, mam nadzieję, że się spotkamy. I tutaj nieoficjalnie kolega Edward wspominał o dniu jutrzejszym, czyli o piątku, bo ten dzień jest poświęcony właśnie tej 75. rocznicy klubu Sarmata. Czy kolega chciałby dwa słowa? To proszę.
5 sierpnia właśnie mamy przesuniętą, że tak powiem, przesuniętą imprezę z okazji jubileuszu 75-lecia istnienia Sarmaty. Od 10 rano już jest turniej dzieci, to jest rocznik 2012 i młodsi. Jest 9 zespołów z kilku powiatów województwa. O godzinie 15 nastąpią oficjalne uroczystości, między innymi powitanie gości, przedstawienie i odznaczenie uczestników, głównie to chodzi o naszych byłych piłkarzy, działaczy, czyli osób związanych ze środowiskiem dobrerskim. Później będzie odsłonięcie tablicy pamiątkowej, to jest około godziny 17.
No i po tym w stronie poczęstunek będzie dla uczestników, no zapraszamy, zapraszam serdecznie tutaj radnych. Następnie o godzinie 18 mecz towarzyski Sarmata Dobra, Sarmata Warszawa. Sędzią głównym ma być sędzia klasy międzynarodowej Michał Listkiewicz, no ale wczoraj dostaliśmy taką troszkę no, nieciekawą informację, że źle się poczuł, tak jakby miał lekkie objawy COVID-u, ale dzisiaj miał się udać do lekarza i czeka na decyzję lekarską, czy będzie mógł przyjechać, czy nie. Jeśli on nie przyjedzie, to będą sędziowie z OZPN, no, Okręgowego Związku Piłki Nożnej, też sędziowie klasy mistrzowskiej, Alysowie i pan Janawa. Także jeśli chodzi o poziom sędziowania, będzie chyba bardzo wysoki. Ja tylko jeszcze chcę powiedzieć, że Sarmata Warszawa powstał w 1921 roku i w zeszłym roku obchodził zaszczytny jubileusz stulecia istnienia. I taką ciekawostkę już z naszego terenu powiem, że założyciele naszego klubu, panowie Arabski, Wrzesień i Bartosz, przyjechali tutaj zaraz po wojnie, że tak powiem, budować linię kolejową jako kolejarze z czasów przedwojennych i wojennych. I oni prawdopodobnie, takie mam informacje, grali w Sarmacie Warszawa. Czyli przyjeżdżając tu do nas, założyli klub, co w latach późniejszych już ta nazwa wypłynęła, ale ona wiąże się prawdopodobnie z tym, że ci ludzie, którzy tworzyli ten klub, wcześniej byli związani z Sarmatą Warszawa. I to nawet prezes Sarmaty Warszawa był zdziwiony, bo ma archiwistę swojego inne rzeczy i tego faktu prawdopodobnie nie znał. Także dziękuję bardzo i zapraszam.
Dziękuję za informację, a więc przed nami 2 dni świętowania. Mam nadzieję, że się spotkamy. Proszę Państwa, jeszcze jedna sprawa wpłynęła, dzisiaj ją otrzymałem do rąk, datowana jest na 22 lipca petycja w sprawie utworzenia Młodzieżowej Rady Gminy. Petycja jest od pana Patryka Janusza Króla z miejscowości Brodnica. Adres jest Rada Gminy, niewymienione jakie. W związku z tym ja tutaj tylko informuję Państwa radnych, że coś takiego do nas wpłynęło. Mam tutaj parę wątpliwości formalnych, w związku z tym ja te wątpliwości formalne wyjaśnię w najbliższym czasie. Zorientuję się, czy to nie jest czasami pomyłka, bo może tak być. Jeśli nie, to poproszę o uzupełnienie i wówczas dopiero petycja zostanie przekazana Do spraw skarg, wniosków i petycji, czy już z panią Ulą na ten temat roboczo żeśmy rozmawiali. Także jest to sprawa jeszcze do wyjaśnienia, bo mamy wątpliwości, czy to na pewno jest skierowane do nas. Natomiast co do w ogóle samego wniosku utworzenia Młodzieżowej Rady Gminy, no to sprawa jest otwarta. Niemniej jeśli się okaże, że decyzja jest nasza, no to wtedy będziemy się jako Rada, najpierw komisja, a potem jako Rada tym zajmować. Także tylko na razie informuję. Z tych spraw bieżących ja mam tyle. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos? Nie widzę. W związku z tym porządek dzisiejszej sesji został wyczerpany. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu radnych za obecność i aktywność. Zamykam obrady 38. sesji Rady Miejskiej w Dobrej.